Mój ojciec został zmobilizowany w końcu sierpnia i przydzielony do kompanii łączności obsługi dziesiątej Dywizji Piechoty generała Włada.
I gdzieś tam, jak się wycofywali w rejonie Łęczycy, został ranny. Oczywiście zabici i ranni zostali, reszta poszła dalej. Rano, jak się obudził, słyszał rozmowy niemieckie, pojedyncze strzały. Szlachetny, dzisiaj bardzo wyróżniany Wehrmacht szedł tyralierą i dobijał strzałem w głowę z karabinów rannych. A było ich mnóstwo. Ponieważ ojciec był chorążym, a więc w mundurze oficerskim, zapewne mieli, e, mieli rozkaz oficerów nie dobijać, tylko posprawdzać albo co. Wyciągnęli dokumenty, przyszedł jakiś oficer. A moja babcia była bardzo przewidującą kobietą i zaszyła w jakąś tam ceratkę e, legitymację od odznaczenia tym krzyżem, powiedzmy tam jeszcze coś niemieckim. No, przyszedł jakiś oficer, przejrzeli te dokumenty, kazali na nosze go zabrać, podleczyli dziadka, pojechał do, mówię o ojcu, pojechał do e, szpitala, do e, Piły. Tam go leczyli, ponieważ odłamek granatu artyleryjskiego utkwił mu w pobliżu aorty w prawym płucu. Usiłowali to płuco za, zasuszyć. No i wciąż traktowali go jako syna, jako syna bohatera armii niemieckiej. Niestety. I to musiałem jako dzieciak jakoś tam, nie mówiono mi o tym, dopiero się o tym z czasem dowiedziano, bo ludzie, na przykład został przywieziony z Poznania niemiecką sanitarką do domu przez tam lekarza niemieckiego czy sanitariuszy. No oczywiście cała ulica była poruszana, bo wiadomo, jak Polacy reagowali na tego typu rzeczy. No ale takie były fakty. To tyle właśnie o mojej rodzinie. Chciałem powiedzieć, żebyście wiedzieli, że z nieba do artylerii nie trafiłem, tylko powiedzmy z własnego wyboru. No i życzę, powiedzmy, jak najlepszych wyników w strzelaniu, panowie. Ci, co najlepiej wystrzelają, się będą lepiej cieszyć, jak rozumiem. Ci, którzy mniej wystrzelają, będą się też cieszyć. Może trochę, może trochę mniej, no ale będą się cieszyć, bo dziś jest taki radosny dzień.
A wygrać może tylko jeden.
Radosny dzień, że trzeba się cieszyć. Panie Przewodniczący, melduję, że skończyłem. Przepraszam za to przydługie gadanie, ale ja na ogół jestem gadułą. Przepraszam, dziękuję.
Brawo!
Zawsze święta niepodległości, no, no, które obchodzone jest w całej Polsce. Wiadomo, że święto przypada faktycznie za dwa dni, jedenastego listopada. To strzelanie odbywa się już dzisiaj, ale święto niepodległości jest świętem radosnym przede wszystkim. I wy to, to kultywujecie te, te tradycje radosne, bo to nie, ważne jest to, że dziewięćdziesiąt pięć lat temu Polska uzyskała niepodległość. W Kórniku uroczystości dnia, miłego także wieczoru, wiele radości, bo tak jak powiedziałem na początku, święto niepodległości jest świętem radosnym. I życzę dobrych wyników w strzelaniu. Oczywiście wygra najlepszy, nie? Tak.
Tak, zawsze wiadomo.
Także wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy burmistrzowi. Proszę przyjąć usprawiedliwienie. Przewodniczący Rady Maciej Marciniak zjawi się prawdopodobnie później z uwagi na to, że dzisiaj jest strzelanie hubertowe. E, tutaj nasz przyjaciel.